Witam nad polskim Bałtykiem. Jestem po tygodniowym urlopie we Wrocławiu. Wczoraj wróciłem, późno w nocy dzisiaj. I przyjechałem się nad morze, Bałtyckie Morze, które jest piękne, spokojne, piękna pogoda, na tak zwany surfcasting, ale chcę to zrobić tak po feederowemu, to jest feeder do 120 gram, kołowrotek 5000, żyłka 0,30 główna, plecionka, dwie długości wędki, plecionki 1 mm jako strzałówki i przypon 0,30. Taki zestaw na Bałtyku można łowić na dwa robaki, na dwa zestawy, koszyk dystansowy Matrixa 60 gram. I do tego dam tutaj teraz zanętę. Zaklipowałem sobie na 20,5 odległości razy 3 metry, czyli to jest 61,5 metra. Przerzucam pierwszą łachę, bo jest tam pierwsza łacha i przerzucam ją, zaraz za nią łowię tak gdzieś kilkanaście metrów, kilka. I to powinno być ok, bo jeżeli rybka będzie właśnie, będzie się bardziej trzymać z tamtej strony, więc jeśli będę miał jakąś rybeczkę, to no postaram się to nagrać. Zestaw zarzucony, dobiło do klipa. O, i teraz sobie siadam z takiej odległości i delektuję się Bałtyckim Morzem. Czekam na branie, aż szczytóweczka zacznie drżeć. O, teraz wszystko to trzeba jeszcze odróżnić od fal. Branie od fal, branie powinno być jakieś bardziej takie agresywne. Wiadomo, będę nęcił w punkt. Ta fala dzisiaj nie jest duża, więc ta zanęta nie będzie się tak bardzo mocno rozmywać. Być może, że będzie się tak w odległości kilku metrów właśnie rozchodzić. I to jest szansa, że się tam po prostu rybki zgromadzą właśnie w ten jeden punkt. I jest szansa na to, że któraś rybka zainteresuje się moim robaczkiem, tak? No to przecież w tym wszystkim chodzi. Także nic mi nie pozostaje, jak teraz ściągać buty, żeby odpoczęły. Jakąś kolację, mam jogurciki, skyrki. Sobie teraz zjem. No i co? Odpoczywam, chill out, wakacje.
Także jeśli coś złowię, to nagrywam. Nic jest za 10 siódma. Łowię do... Jeżeli nic się nie będzie działo, to łowię do 10. Jak się będzie coś działo, to może trochę dłużej, bo mam czołóweczkę, to są może nawet do 11 połowie. Blisko mam bardzo samochód. Jutro niedziela, spoko, dużo czasu mam. Więc woda fajna jest, spokojna, więc łowię z koszyczkiem, nie łowię z samym ciężarkiem. Na klipsie, do klipsa mi dolatuje. Tu zmierzyłem, tak jak mówiłem, na tyczkach. Feder do 120 gram, 3,90. Lepszy byłby taki 4,5. Wyżej by to wszystko było, ale na taką dzisiejszą pogodę jest ok. Na dzisiejszą pogodę ten feeder jest w porządku i ten zestaw jest, uważam, dosyć dobrze dobrany. Także ludzie sobie chodzą, spacerują, biegają. Jest cieplutko, około 23-4 stopni. W razie czego kurteczkę mam. Jakby było zimno, to się ubiorę. Piękna tęcza, bo deszcz pada. O, ale pięknie. Czekamy na branie. Czekamy na branie. A tymczasem skyrek truskawkowy, żeby były siły na holowanie. Ale piękna tęcza się zrobiła na niebie. Nie wiem, czy to GoPro nagrywa, ale przepiękna tęcza się zrobiła. Ale pięknie. Tęcza tam już zachodzi. Przerzuciłem przed chwilą zestaw. Może się uspokaja. No po prostu nie, no to trzeba przeżyć. To trzeba przeżyć. Surfcasting ma coś w sobie niepowtarzalnego. Naprawdę. Niestety będzie mała szansa na rybę, bo zerwałem zestaw. Zauważyłem, że jedną przelotkę mam wyłamaną i prawdopodobnie tnie plecionkę. I na łączeniu strzałówki i żyłki ucięło mi zestaw i poleciał w siną dal. No i teraz założyłem bezpośrednio już zestaw do żyłki 0,30 i łowię bliżej, przed rewą. No, jeżeli pływają tutaj ryby przed rewą, no to też mogą być brania. Też zaklipsowałem, dałem na klipsie. Bliziutko, może 25-30 metrów. No, na pewno lepsza szansa byłaby na rybę za rewą, nie? No ale łowię niestety przed rewą. Na pocieszenie pogoda mi się piękna zrobiła. O, słoneczko.
Ludzie się kąpią, spacerują, cieplutko się zrobiło. Więc siedzę do godziny 10 i będę przerzucał często na klipsie. Starał się tą zanętę w ten punkt dawać. Dałem taki koszyczek już rzeczny. No i tyle, nie? Także liczę na rybę, która będzie przed rewą. Nie jest tu za głęboko. I no ale rybka tak różnie, różnie się lubi przemieszczać, nie? Na pewno lepiej byłoby przerzucić tą rewę i łowić na głębokim, ale cóż, co jakiś czas trzeba przerzucać zestaw, bo robi się coś takiego, jak za długo zestaw leży w wodzie, no to wtedy czekamy na branie, a brania nie może być, no bo w jaki sposób ta ryba ma pobrać robaka, który jest cały w zielsku, nie? Więc trzeba co jakiś czas to oczyścić i tego robaczka na nowo jakoś albo dać świeżego. No tu jest w miarę ok. Zanętka jeszcze w koszyku była. No nic, spróbujemy. Ściskam mocno. I co? Niestety użyłem starego feedera, w którym jest uszkodzona jedna przelotka. Nie ma no tego kółka szklanego na przelotce, która to jest. Jedna, o, tu jest ta przelotka, nie? Właśnie ta. I dlatego prawdopodobnie ona tnie. Ona przecięła tą strzałówę. I tutaj druga, o, też nie ma. A mam takiego samego feedera, ale nowego, bo wygrałem na zawodach i będę musiał w domu zmienić, bo to jest no, prawdopodobnie przyczyna tego, że się zestaw przy takim mocnym przeciążeniu przeciął, nie? Koszyczek open window, odblokowuję klipa i spróbuję jednak dalej rzucić. Wydaje mi się, że dalej będzie chyba trochę lepiej. Zaryzykuję, najwyżej zerwę kolejny zestaw.
Zakładam koszyk Open Window i będę ryzykował jednak rzuty dalsze, bo wydaje mi się, że tu przed tą rewą to nie mam co szukać, bo jak widzę, jak się ludzie kąpią, jak to jest płytko, to trzeba rzucić przynajmniej na rewę albo za rewę. On najwyżej ryzykuje zerwanie zestawu, jak zerwę, to po prostu skończę łowienie. Zauważyłem, że mam właśnie te przelotki popsute i to jest prawdopodobnie przyczyna tego. Będę musiał zmodyfikować zestaw, chyba prawdopodobnie założę lepszą plecionę i nie będę robił żadnego zestawu strzałowego, tylko po prostu na lepszej plecionie. Dobra, zobaczymy. Wóz albo przewóz. Poszło. Pięknie, ale trzeba odklipować. Odklipować i jeszcze dalej rzucić. Jeszcze dalej rzucić. Ładnie poszło. Dobiło mi do klipa, ale dlatego, że był zerwany zestaw wcześniej. No. Dobra, wyłączam, żeby mi... No i było pierwsze branie. To ryzyko się jednak opłaca. Właśnie na maksa tym Open Windows. Także czekamy na kolejne. Może coś z tego będzie jednak. O, mieliśmy branko. Było branie, może powtórzy, może się uda nagrać. A to jest kolejne branie. Także wyłączam, bo mam mało prądu, ale jeżeli coś będzie, to nagram. Jest branko jedno, już poprawiło. Nie wiem, czy to widać, czy nie, ale poprawiło. Może się uda nagrać. A to już kolejne brania, także chyba posiedzę dzisiaj do 11, bo mam latarkę czołową. To jednak może ona, ta rybka podejdzie i będzie bardziej chętna wieczorem w nocy. Nie mogę zaciąć ryby, brania mam, ale nie mogę zaciąć. Ale brania są już, tylko nie mogę zaciąć. Także jestem o krok, mały krok od złowienia pierwszej ryby. Było kilka brań, ale nie mogę ciągle zaciąć. I liczę, że może właśnie po ciemku się uda jakąś, może jakaś rybka większa. Wygląda na płotkę, która obgryza mi jakąś chyba nawet niedużą robaki. Liczę na to, że uda się jednak coś wydłubać.
I stoję z czołóweczką i obserwuję czubek, nie? Tam właśnie, o. O, i jest branie. I jest branie. I jest branie. I jest pięknie branie. Nie wiem, czy przypadkiem czegoś nie holuję. Pierwszy raz, bo tak trochę mam większy opór, ale to się dopiero okaże. Bo to może być koszyk zielskiem, nie? Ale może być też ryba. Nigdy nic nie wiadomo. Patrzę. Zobaczymy. Może? Uhuhu. Nie no. Panie no.